Tak, pracuję na pralce. Tak. Przestań. Bo na dworze jest...
Wiedział, jak mam żyć, mój Bóg jest tu. I oczy, i nie bój się przyszłości. I zobacz to, co widzę ja.
Idealne miejsce na modlitwę. Amen. Kocham Was bardzo i dziękuję, że jesteście. Dobranocki, dobranocki.
Zdolność do wyrzeczenia się własnej woli należy cenić wyżej niż umiejętność wskrzeszania umarłych. Mocne. Więc zobaczcie, wyrzeczenie się własnej woli często oznacza albo takie głupie posłuszeństwo niby Panu Bogu, gdzie Pan Bóg wcale tego posłuszeństwa nie oczekuje, bo de facto to oznacza, że nie robimy, tylko czekamy, że On zrobi. To nie polega również na takim zaprzeczaniu sobie i takim negowaniu siebie. Nie. To polega na tym, że oczywiście negujemy siebie i zaprzeczamy sobie, ale tam, gdzie rzeczywiście rozpoznamy, że to jest coś, co nas prowadzi do złego. Kochani, ja bardzo cenię, że tak powiem, w ostatnich kilkudziesięciu latach taki bardzo mocny rozwój tego w świecie, nie? Żeby rozpoznawać siebie, rozpoznawać swoje pragnienia, rozpoznawać swoje emocje. To jest coś, czego rzeczywiście mam wrażenie, jakby wcześniej w świecie nie było. My w związku z rozwojem psychologii, rozwojem różnych dziedzin nauki i
Może myślisz sobie czasami, że nie masz żadnych darów i w ogóle do życia z Bogiem się nie nadajesz. W tym odcinku udowodnię Ci, że tak nie jest. Zostańcie ze mną w kwadransiku ze słowem.
Hej, hej, jest po południu wtorek i potrzebuję takiego popołudniowego zastrzyku energii, więc stwierdziłam, że zrobimy razem Ice matcha latte. Jeśli ktoś z Was kiedyś nie pił matchy, polecam, polecam. Niektórzy mówią, że to smakuje jak trawa, na przykład moja mama. Na początku mówię, jak trawa smakuje, nie wypiję tego, ale później się przyzwyczaiła i naprawdę jej posmakowała. Ja akurat używam matchy z firmy Moja. Moja, nie wiem, jak to się czyta, Moja. I jest naprawdę przepyszna. To jest chyba taka najczystsza. W sensie jest napisane, że 100% ekologiczna herbata matcha. To wysokiej jakości sproszkowana zielona herbata z Japonii. Pozyskuje się z drugiego i trzeciego zbioru świeżych liści krzewów, które dojrzewają pod specjalnymi przeciwsłonecznymi osłonami. Wsyp saszetkę do czarki lub butelki i zalej 150-200 ml zimnej lub ciepłej wody. Maks 80% stopni. Energicznie wymieszaj, aż na powierzchni powstanie charakterystyczna gęsta pianka. Smacznego! Ja akurat lubię z mlekiem. No, więc tak. A więc najpierw kupiłam taki piękny kubeczek, w sensie szklankę w tym Action. Jest prześliczna!
I tak, najpierw dodaję, w sensie wkładam takie 4 kostki lodu. Plus minus 4, no kto woli, ja biorę zawsze 4. Dobra, teraz mleczko. Właśnie akurat tą maczę, którą kupiłam, to jest w takich fajnych saszetkach malutkich, że tylko po prostu jakby nie musisz mierzyć porcji, po prostu wsypujesz taką saszeteczkę i już jest. I w osobnym naczynku właśnie wsypuję sobie tą saszeteczkę. Zalewam mniej więcej tak tyle wody, coś takiego. I właśnie tutaj było napisane, że w 80 stopniach, więc żeby nie była wrząca. I uwaga, moja najlepsza część. Wlewanie, mieszanie i smakowanie. Dobra. Uuu, cudo! Wow, wygląda cudownie. I pomagała mamie w kuchni. Ich dom był pełen porządku i spokoju.
Bóg jest romantykiem. Spójrz na zachód słońca. Wielkie dzieło sztuki namalował w środku tygodnia. Wielbi dusza moja Pana za to wszystko. Wielbi dusza moja Pana. Wielbi dusza moja Pana. Wielbi dusza moja Pana.
Zawsze się robi tak i tak. I potem nagle ktoś robi inaczej. Uwaga, bo ma do tego powód. Nie chodzi o to, że po prostu ma w nosie twoje zasady, tylko okazuje się, że jest coś do zrobienia innego. Albo to komuś posłuży lepiej. Nie, bo w naszym domu tak zawsze.
Hej kochani, jest sobota, łączę się z wami dopiero teraz. Wybaczcie, ale szłam tam i tu, tam i tu i tu, tu jestem <laughs> taka u tego, umęczon człowiek. No. W sumie chciałabym tak sobie po prostu z wami, w sensie powiedzieć o tym tygodniu. I mam takie dwie myśli, które gdzieś tam w tym tygodniu mi się pojawiły. Jak będę do was gadać, będę otwierać moje nowe słuchawki, bo je zamówiłam.
To zaczynajmy. A więc, <laughs> taki żarcik. Powiem Wam, że ten tydzień był super! I pierwszą taką rzecz, którą gdzieś tam sobie uświadomiłam, to to, co bardzo pomaga w takim codziennym życiu, to jest wdzięczność. Słuchajcie, po prostu to jest strzał w dziesiątkę. Po prostu moje życie się zmieniło. Naprawdę, odkąd właśnie zaczęłam praktykować tą wdzięczność i myśleć w ciągu dnia, za co jestem wdzięczna, za co mogę być wdzięczna. I to nie muszą być nie wiadomo, to nie muszą być nie wiadomo jakie niesamowite rzeczy, tak? To może być pyszna kawa z rana, albo nie wiem, pyszne ulubione śniadanko z rana, albo właśnie czas z Panem Bogiem, albo nie wiem, spacer wśród przyrody. No, naprawdę, pomysłów jest i tego wszystkiego jest naprawdę multum. I naprawdę, jak zaczęłam myśleć w ciągu dnia o tym, za co mogę być wdzięczna, za to, co jestem wdzięczna, za to, że tu jestem, za to, że nie wiem, że jestem zdrowa, że mam rodzinę, że mam kochających bliskich. No, po prostu w każdym momencie w ciągu dnia staram się myśleć, za co mogę być wdzięczna, za co jestem wdzięczna. I to po prostu to jest strzał w dziesiątkę. Naprawdę. No, jest we mnie z tego powodu taka radość, że tryskam radością. Tryskam, tryskam. No i co? Tak, tak, przecież no, miałam otworzyć słuchawki. Tak, dobra. Więc pierwsza taka moja myśl to praktykujmy wdzięczność. To nie muszą być wielkie rzeczy. To może być naprawdę tyci, tyci mała rzecz. Nie wiem, pocałunek od ukochanego na poranek, albo nie wiem, ładna pogoda, albo nie wiem, dobre samopoczucie, które Bóg dał. No, jakby to nie muszą być fajerwerki, więc to jest taka pierwsza. A druga to jest myśl, to w sumie przyszła mi dzisiaj. I chodzi o Ducha Świętego. Mam wrażenie, że jakoś bardzo mało mówimy o Duchu Świętym. I w ogóle, że on gdzieś tam jest w przestrzeni i tak jest po prostu i nie wiadomo po co jest i w ogóle i dziwne. Fajne, fajne. <laughs> No, ale Jakby co jest napisane w Biblii? W Biblii jest napisane, że jak Pan Jezus został wzięty już do nieba, to mówi, że nie zostawiam was samych, daję wam pocieszyciela Ducha Świętego, który będzie was zachęcał, który będzie was pocieszał, podnosił, dawał radość. I to są gdzieś tam zadania i cele Ducha Świętego. I właściwie to ja dłuższy czas nie modliłam się, w sensie nie prosiłam Ducha Świętego, wypełnij mnie, tak? No bo jakby nie widziałam potrzeby. Ale słuchajcie, skoro Bóg... O matulu, jaki śliczny! Patrz ta ludzie. Czekajcie, nie widzicie nawet. Ale śliczne. Ej, ale to rusza czułkami. Tak. <laughs> Impreza. Ej, ale mega. Czujesz ten vibe, robaczku? <laughs> Sorry. Ale to wdzięczność, Duch Święty. To połączenie to po prostu to właśnie. Także polecam. Wdzięczność i Duch Święty. Mhm. <laughs> No a wracając, to co właśnie co do tego Ducha Świętego, że zaczęłam się do Niego modlić. W takim sensie, że skoro jest pocieszycielem, skoro podnosi, skoro ma gdzieś tam wzmacniać naszą wiarę i podnosić i zbliżać do Boga, to czemu nie? Tak? Nie zaszkodzi. A to jest piękne. No i często tak mam. Proszę, Duchu Święty, wypełnij mnie, wypełnij mnie, abym przybliżyła się do Boga. Chcę, Duchu Święty, chcę, żebyś mnie wypełnił, chcę wielbić Boga, chcę się do Niego zbliżyć. Chcę, żebyś we mnie działał, dawał mi radość, dodawał mi siły. I słuchajcie, i Duch Święty to robi. Albo na przykład zachęca nas i zachęca nas do uwielbienia i wnosi do naszego serca taką chęć, chęć wielbienia, chęć śpiewania dla Boga, chęć, nie wiem, tańczenia dla Boga. I dzisiaj właśnie, zanim poszłam się wykąpać, to po prostu pojawiło się w moim sercu takie pragnienie, ja chcę śpiewać, ja chcę uwielbiać i po prostu nie mogłam tego wręcz powstrzymać. I kąpałam się, po prostu nie, woda leci, myję sobie włosy, nie, i jest takie: Bóg jest romantykiem, spójrz na zachód słońca. Ta, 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 ta.
W ogóle to jest nowa piosenka Anne-Marie, Bóg jest romantykiem i po prostu tak do mnie trafiła. Jest po prostu tak cudna. Jak jej słucham, mam milion uczuć, po prostu i radość, i wzruszenie, i chęć uwielbiania, i chęć skakania, i chęć wykrzyczenia ludziom po prostu Bóg, Bóg, Bóg. <laughs> Więc Anne-Marie, Bóg jest romantykiem. Po prostu mogłabym jej słuchać i słuchać. Więc tam, wiecie, myłam włoski i śpiewałam, nie? I to piosenka, ale nie tylko. Inne właśnie pieśni uwielbienia. I po prostu i to było tak cudowne. Po prostu myjesz się, siedzisz w prysznicu, nie wiem, pół godziny, nie no, bez przesady. <laughs> Siedzisz pod prysznicem, uwielbiasz, śpiewasz, normalnie wszędzie i o każdej porze. I to czuję, że sprawił po prostu we mnie Duch Święty, że zaczął działać, że wzmożył we mnie taką chęć uwielbiaj, uwielbiaj, zbliż się, uwielbiaj. Bo to jest sens życia, bo to jest sens radości, sens po prostu <laughs> istnienia, uwielbiać. I po prostu, no, to trzeba po prostu poczuć. To po prostu trzeba poczuć, naprawdę, bo to się nie da się tego wyjaśnić. To po prostu trzeba poczuć. I mega, mega ja kocham uwielbiać śpiewając właśnie, bo śpiew, w sensie każdy ma inne jakieś metody na uwielbianie. Można uwielbiać pomagając innym. Można uwielbiać śpiewając, można uwielbiać tańcząc, można uwielbiać, nie wiem, opiekując się dziećmi. Po prostu można uwielbiać, nie wiem, uwielbiać podziwiając stworzenie, podziwiając otoczenie, podziwiając, nie wiem, drzewa, ptaki, pola, lasy, nie wiem, jeziora. Po prostu, no można znaleźć sposób tak, ale ja mieszam, znaczy schodzę z tematu na temat. Ale tak podsumowując, to myśli z tego z dwóch tygodnia, myśli dwie z tego tygodnia, to praktykować wdzięczność, być wdzięcznym za małe rzeczy. To sprawia, że dzień po prostu jest petarda. I druga rzecz, modlić się, prosić Ducha Świętego o pocieszenie, o wzmocnienie, o radość, o chęć zbliżenia się do Boga, o zbliżenie się do Boga, o chęć Go uwielbiania, o poczucie Go bardziej.
To są takie w sumie myśli z tego tygodnia. Jeszcze widzimy się jutro, bo jutro, och, będzie cudownie, ale to nic wam nie zdradzę. Nic wam nie zdradzę. Zobaczcie jutro. No, a co do słuchawek? Ładne są takie ładne są w takim spodku. Trochę nie bardzo lubię te takie, o te takie, widzicie, te takie o, takie coś, te gumeczki. Nie lubię strasznie tego. Ale zobaczymy. Dobra, ułóżmy. Czyste uszy umyłam. Ej, spoko, nie wypadają nawet. No, sztosik. Jeszcze drugą założę. Są normalnie AirPodsy. A tańsze. O, czekajcie, coś się włączyło. Dobra. No dobra, to pamiętajcie, wdzięczność, Duch Święty. Dobranoc, do jutra.
Córki faraona. Wolał raczej znosić uciski wespół z ludem Bożym, aniżeli zażywać przemijającej rozkoszy. Myślmy, czym jest w takim razie wiara? No wiara to jest to, że ja pozostawiam ten świat za sobą. Ja robię wszystko, rozkosz tego świata. To, co robi ten świat, to, co oferuje ten świat, mnie to już przestaje interesować.